Po trzynastej edycji e-Commerce Polska Awards rozmawiamy z Jackiem Liguzińskim, dyrektorem Wydziału do Spraw Przedsiębiorczości i Innowacji Miasta Krakowa. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To wspaniale, że Kraków patronuje temu przedsięwzięciu. Co miasto ma do zaoferowania, do powiedzenia e-commerce'owym przedsiębiorcom?
Miasto Kraków od wielu lat aktywnie wspiera przedsiębiorców z różnych branż, natomiast rzeczywiście branża e-commerce'owa w dobie zmieniającej się gospodarki, która kładzie duży nacisk na gospodarkę cyfrową, jest faktycznie silnym motorem roz-, napędowym całego rozwoju gospodarczego kraju, ale Krakowa również. Jako miasto Kraków od wielu lat podejmujemy inicjatywy mające na celu wsparcie tej branży. Sami jako miasto oferujemy chociażby dostęp do usług w ramach aplikacji Otwarte Dane, gdzie przedsiębiorcy mogą w łatwy i prosty sposób znaleźć bezpośredni kontakt do źródeł, chociażby na, na temat koniunktury gospodarczej. Ale również Kraków także opracowuje aplikacje, które mają ułatwić życie mieszkańcom. Tego przykładem jest chociażby aplikacja mKraków, która w tym roku po pierwszym miesiącu jej uruchomienia zgromadziła ponad trzydzieści tysięcy użytkowników. No i tutaj przedsiębiorcy jak najbardziej mają pole do popisu, pole do rozwoju, do pokazania swoich kompetencji, które niewątpliwie mają. A dzisiejsza gala jest właśnie zwieńczeniem i potwierdzeniem tego, że polski e-commerce rozwija się coraz lepiej.
To co dla Krakowa jest ważniejsze? E, informatycy, e, właściciele, startuperzy, którzy tworzą e, te firmy e-commerce'owe, czy to, że e-commerce wbrew pozorom to nie są tylko strony internetowe? To bywają także na przykład całkiem fizyczne, kubaturowe magazyny, nie wspominając o transporcie i innych tego typu rzeczach, czyli coś więcej niż tylko robota dla informatyków.
Oczywiście e-commerce rzeczywiście znajduje zastosowanie w wielu branżach i ułatwia życie nie tylko innym przedsiębiorcom, ale przede wszystkim mieszkańcom i użytkownikom końcowym. Jeżeli chodzi o Kraków, to faktycznie ponad sto tysięcy osób, które zatrudnione jest w branży B P O i Shared Service Center. Od wielu, wielu lat Kraków jest tutaj na czołowych pozycjach, oferując przede wszystkim znakomity dostęp do wyspecjalizowanej kadry, właśnie tej też informatycznej, programistycznej. To, to jest sól tak naprawdę naszej krakowskiej gospodarki, jeżeli chodzi o wykształcone kadry, i wiele miast może nam tego pozazdrościć.
Wysokiej jakości miejsca pracy. Dziękuję bardzo serdecznie.